Ze studia Voice House seria podcastów PopCulture in Brief. Gala Oscarowa za nami. Bank ze statuetkami rozbiła niezależna produkcja Anora, która otrzymała aż 5 nagród Akademii. Anora została uznana za najlepszy film. Jeden z jego producentów, Sean Baker, wygrał także w kategorii najlepsza reżyseria, najlepszy scenariusz oryginalny i najlepszy montaż. Sean Baker to pierwszy filmowiec w historii, który jednego wieczoru odebrał 4 Oscary za jeden film. Gwiazda produkcji, Mikey Madison, dostała Oscara dla najlepszej aktorki. Adrien Brody został doceniony za główną rolę w filmie The Brutalist. To druga statuetka w karierze Brody'ego, który wcześniej został nagrodzony za rolę w Pianiście Romana Polańskiego. Najlepszą aktorką drugoplanową została Zoe Saldana za rolę w filmie Emilia Perez. Saldana jest pierwszą Amerykanką pochodzenia dominikańskiego nagrodzoną Oscarem.
And I am the first American of Dominican origin to accept an Academy Award, and I know I will not be the last.
Kieran Culkin dostał Oscara za drugoplanową rolę męską w nakręconym w Polsce filmie Prawdziwy ból. Za najlepszy film międzynarodowy Akademia uznała brazylijski dramat I'm Still Here w reżyserii Waltera Sallesa. Natomiast za najlepszy film animowany uznano Flow. To pierwszy Oscar dla filmu z Łotwy, podkreślał reżyser animacji. Stworzony przez izraelsko-palestyńską ekipę film Nie chcemy innej ziemi zdobył Oscara w kategorii najlepszy dokument. W kategorii najlepsza piosenka wygrał utwór El Mal z filmu Emilia Perez. W czasie gali oscarowej wspomniano wybitnego aktora Gene Hackmana. Morgan Freeman oddał mu hołd słowami: Gene zawsze mówił, nie myślę o spuściźnie, mam tylko nadzieję, że ludzie zapamiętają mnie jako kogoś, kto starał się dobrze wykonywać swoją pracę. Myślę więc, że w imieniu nas wszystkich mówię: Gene, będziesz zapamiętany za to i za wiele więcej, podkreślał Freeman. Ciała 95-letniego Gene'a Hackmana i jego żony Betsy Arakawy zostały znalezione tydzień temu w ich rezydencji w Santa Fe. Okoliczności śmierci pary wzbudziły wątpliwości, dlatego wszczęto śledztwo w tej sprawie. Na razie jednak śledczy wykluczyli udział osób trzecich. Gene Hackman był jednym z najwybitniejszych aktorów swojego pokolenia, znanym z ról w takich filmach jak Francuski Łącznik, Bez przebaczenia czy Mississippi w ogniu. Jego kariera trwała ponad 6 dekad. Zdobył wiele nagród, w tym 2 Oscary. Jego żona Betsy Arakawa była utalentowaną pianistką. Warszawskie kultowe kino Luna wznawia działalność po blisko rocznej przerwie. Oficjalne otwarcie potrwa od 5 do 9 marca. Właściciel kina Luna, Mazowiecki Instytut Kultury, zdecydował się na samodzielne prowadzenie kina po wygaśnięciu 10-letniej umowy z poprzednim operatorem.
Kino jest po remoncie, choć właściciel planuje już remont generalny za parę lat. Wypatroszymy ten budynek do spodu. Wymienimy wszystko, co się da, żeby kino mogło funkcjonować kolejnych kilkadziesiąt lat, zapowiada wicemarszałek województwa mazowieckiego. W planach jest m.in. zmiana układu sal kinowych, żeby stworzyć dwie mniejsze i jedną większą salę. Kino chce pokazywać zarówno premiery filmowe, jak i klasyki, a także prezentować filmy niezależne. Wiosną tego roku gwiazda muzyki pop Katy Perry wyruszy w kosmos na pokładzie rakiety New Shepard firmy Blue Origin. Piosenkarka dołączy do dziennikarki Gayle King, producentki filmowej Kerianne L. Flynn, a także byłej pracowniczki NASA i działaczki na rzecz praw obywatelskich. Misją pokieruje Lauren Sanchez, dziennikarka i partnerka Jeffa Bezosa, założyciela Blue Origin. Rakieta New Shepard wyniesie załogę na wysokość około 105 km nad ziemią. Podróż potrwa około 10 minut. Misja ma zainspirować dziewczęta do sięgania po swoje marzenia zarówno w dziedzinie muzyki, jak i w nauce. Firma Blue Origin, założona przez Jeffa Bezosa, od paru lat organizuje loty suborbitalne, w których udział brały już 52 osoby, w tym znani celebryci. Ceny biletów na te loty są utrzymywane w tajemnicy. Jak mówią amerykańskie media, od czasu Walentiny Tiereszkowej w 1963 roku żaden lot kosmiczny nie miał wyłącznie kobiecej załogi. Południowo-koreańska policja wezwała pochodzącą z Japonii fankę zespołu BTS na przesłuchanie. Chodzi o pocałowanie Jina, czyli członka tego k-popowego zespołu, bez jego zgody. Do niechcianego pocałunku miało dojść w 2024 roku w czasie wydarzenia, które polegało na rozdawaniu darmowych uścisków. W jego trakcie Jin świętował zakończenie 18-miesięcznej służby wojskowej i 11-lecie istnienia grupy. Na wydarzeniu stawiło się ponad 1000 fanów gwiazd południowo-koreańskiego popu. Śledztwo rozpoczęło się po skardze internetowej, a tożsamość kobiety potwierdzono przy wsparciu japońskiej policji. Kobieta, choć napisała o pocałowaniu swojego idola na blogu, ignoruje wezwania i odmawia stawienia się na przesłuchaniu. BTS, założone w 2013 roku, ma ogromną rzeszę fanów na całym świecie, znanych jako ARMY. Jin, który ma 32 lata, jest najstarszym członkiem grupy. To było PopCulture in Brief od Voice House. Polecamy się zawsze rano na kanale Jarosław Kuźniar in Brief, wszędzie tam, gdzie lubisz słuchać podcastów. W aplikacji Voice House Club możesz także ten brief przeczytać.